Omijaj, omijaj.
No, dobra, dziadek.
Idź, podejdź, podejdź, podejdź. <laughs>
Wszystko wyszło. <laughs>
Wszystko wyszło, no.
Werka łacha. Kurwa, synek. Smoka mamy, smoka mamy.
Na pół chyba.
Idę do dziadka, idę do dziadka, idę do dziadka. Dziadek, odsuń się.
Co tam?
Smokuję.
Dobra, wracam do synka. Napierdalam kilometraż.
Co ty robisz?
Synek, ja nie mam granatów. Mołotow, mołotow tam jakiś.
Ła!
Wchodzi, odchodzi jeden. Z tym, Boże.
Synek, mołotowo rzucaj szybko.
Z shotgunem, shotgunem będzie jeden blisko.
Dobra. Synek!
Wchodzi.
Czemu ty żeś mnie nie bronił, jak przeładowywałem? Jeszcze jeden, nie patrz się! Dobrze.
Ale zjebał.
Nie patrzyłem.
Gdzieś to ojciec?
<laughs>
Nie, nie widziałem. Na synka patrzyłem.
Akurat ten, akurat.
Stał bokiem do wejścia i dostał
Tak, ja.
O, wuja.
banię. Taką szybką. Yy, S S G na skrzyżowaniu.
No, po prawej pobiegł. Synek, po prawej jest. Tutaj go nie ma, tu go nie ma. Znaczy teraz jest, ale tam dalej. Nie zabijcie się. Po lewo, soda. Synek, <laughs> ja pierdolę, ty twoje granaty to mnie kiedyś rozkurwią, po prostu emocje.
Bartek.
<laughs> Synek, ty masz jakąś schizofrenię, ty widzisz tych wrogów i napierdalasz po ścianach?
<laughs>
O ja pierdolę, no.
Kałaszki potrzebuję. Dziadek, kup mi.
Jak ci kupię.